W poprzednich odcinkach Klockozaur City. Co? A któż to dzwoni i uprzykrza mi urlop? Lordzie biznesie, to król miasta Klockozaur City. Co tam, królu, co się dzieje? Czemu przeszkadzasz mi w urlopie? Pip. Dobra, więc wybacz, ja muszę jechać do miasta zobaczyć, czy oni tam faktycznie nie ściemniają. Lordzie biznesie, czy mam jechać z tobą i cię asekurować? Nie. Jeśli to, co mówią, jest prawdą i tam w końcu jest dobrobyt i nic miastu nie zagraża, to nie jesteś mi potrzebny w tym momencie. I nigdy nie będzie tak bezpieczne jak teraz. I aktualny sezon Klockozaur City będzie pierwszym sezonem Klockozaur City, w którym zagłada miasta nie będzie możliwa i będzie to najspokojniejszy sezon Klockozaur City. Szybko, szybko leć, ratuj miasto! Jesteś naszą ostatnią nadzieją! Klockozaur City nie może upaść! <gasps> O nie, to nie może być prawda! Spojrzałem w przyszłość. Ale to nie może być prawda! Muszę jak najszybciej powiadomić króla! Królu, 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 królu! Królu, królu, królu! Mam bardzo ważną informację. Klockozaur City jest znów zagrożone! Co? Co ty majaczysz, Clock Kingu? To niemożliwe. Właśnie zapewniłem tu prezesa biznesa, naszego sponsora, że miasto nie jest zagrożone. Czekaj, czekaj, no właśnie, właśnie, co ja tu słyszę? Jak to miasto jest zagrożone? Miałem wizję, bo wiesz, ja ogólnie widzę przyszłość. Miałem wizję, Klockozaur City jest bardzo zagrożone. Nie, drogi Clock Kingu, nie, drogi prezesie biznesie, to jest niemożliwe. Tak jak zapewniałem, Klockozaur City jest absolutnie bezpieczne, nic mu nie grozi i nie ma żadnych szans. A ty, choć normalnie widzisz przyszłość, to tym razem musiało ci się coś pokićkać, drogi Clock Kingu. Jeśli nie chcesz stracić swoich kuponów do żabki, to lepiej zaprzestań. Kuponów do czego? Przepraszam bardzo. A, długa historia. Chodź, opowiem ci. No właśnie, mam ci zaprezentować, jak to się stało, że Klockozaur City jest już bezpieczne, nic mu nie grozi i grozić nie będzie. Chodź, lordzie biznesie, pozwól, że ci pokażę. Muszę ci przyznać, drogi królu, że jestem trochę zaniepokojony tym, co mówi Klok. Jakie unicestwienie miasta? Nie, nie, spokojnie, nic się nie bój, nic mu miastu nie grozi. Chodź, ja ci pokażę, na co poszły przede wszystkim twoje pieniążki na tym mieście. No to popatrz. Wszystkich nowo przybyłych do miasta wita nasz pianista, pokazując, jakże miasto jest piękne, że wchodząc wita cię już muzyka, przekraczając bramę miasta, więc słyszysz wspaniałą muzykę. Czy to nie cudowne? Ale, ale, zobacz na to, powstało przede wszystkim wiele nowych miejsc zieleni.
Nie tylko wspaniałe kąciki dla zwierzątek, i jeszcze więcej jaskiń i jeszcze więcej kącików dla matek z dziećmi i nawet stoliki, gdzie możesz przysiąść sobie i zjeść. Nasze miasto jest tak piękne, że powołaliśmy tutaj nawet kącik do rysowania pejzaży jego. Dzień dobry, malujemy pejzaż? Oczywiście przybyło też wiele posągów. A, no i sklepów, przede wszystkim też sklepów przybyło. Ogólnie stare rzeczy zostały też ulepszone, jak na przykład spójrz, tutaj stary sklepik z pamiątkami, jep, nowe stoisko, jep, nowy proszę ja ciebie biznesie, posąg flaminga, a tam widziałeś już pewnie posąg tego tura, tak? No to spójrz, obok tura mamy tutaj mikrobaskę rebeliantów i taką stocznię troszkę na wszelki wypadek, jakby się zepsuł jakiś statek rebeliantom, wiesz? Czekaj, czekaj, jak to popsuł statek rebeliantom? Przecież oni mają swoje uniwersum. Czy ty, królu, troszkę nie przesadzasz, rozwalając moje pieniądze? Absolutnie i nigdy w życiu, drogi biznesie. Nie wierzysz, to spójrz. O, pa, pa, pa! Pa, co się dzieje? Wow! Ale mi totalnie imperium rozwaliło kawałek statku i musiałem awaryjnie lądować. Dzięki Klockozaur City, że mogłem zrobić to u ciebie. A dzięki twojej mikrostoczni mogę się szybko naprawić i dalej walczyć, wracać do walki z Imperium. Daję lajka temu miastu. No widzisz, sam widzisz, że nic tutaj nie jest przesadzone. Tak samo jak powstało w mieście Obserwatorium Dinozaurów. Co? Co powstało? Obserwatorium Dinozaurów. Zatrudniliśmy również tego typa, co się zna. No elo, pozdrawiam. Obserwatorium Dinozaurów służy, jak się domyślasz, do obserwowania dinozaurów. Ale czekaj, czekaj, to w mieście pojawiły się dinozaury? No, przecież migło coś takiego pod koniec drugiego sezonu. Co ty, nie oglądałeś? No, oglądałem, przecież muszę to sponsorować jakoś, tak? Dobra, chodźmy dalej, pokażę ci, co jeszcze pojawiło się w mieście. Bo jeszcze nie widziałeś najlepszego, a najlepsza jest, wiesz co? Kosiareczka to hit sezonu, sam patrz, co ona wyprawia w tą trawce, sam patrz, co tutaj się dzieje. Ten zakup to był absolutny strzał w dziesiątkę, patrz, jak ona kosi asfalt, wow! No mówię ci, biznes, co jak co, ale kosiarka to był chyba najlepszy zakup, jaki w tym sezonie zrobiliśmy z twoich dotacji dla tego miasta. O, może chcesz się na niej karnąć? Nie, dzięki, nie mam czasu. Chodź pokaż mi w końcu, jak to zrobiliście, że miasto jest bezpieczne. Dobra, dobra, czekaj, jeszcze kilka nowości ci pokażę. Bardzo bowiem dużo świetnych nowości powstało po drodze na plażę. O, spójrz, taki kącik z gadżetami. No cóż, zostały tylko okulary, bo wszystkie gadżety wybrano. O, a widziałeś, jak świetnie rozrosła się nasza strefa zimowa? Spójrz tylko do góry. Saneczki, patrz, ile tu przybyło lodu i wszystkiego. Lodowce, więcej lodowców i jeszcze więcej lodowców. No po prostu to nie było łatwe, by w krainie, gdzie jest wieczne lato, zrobić taką zimową krainę, ale nam się udało. Ale to jeszcze nie koniec, czekaj. Tu do trenowania widziałeś, ale spójrz, spójrz, jaką mamy gofrarnię.
Cudowny klimat, jedyna piątka i każdy gofer świata jest twój. To co, goferka? Nie mam czasu, królu, chodźmy dalej. O, no dobra. No, chodź na rynek, chodź na rynek, spójrz na to. Powstało też wiele nowych miejsc pracy. Jak chociażby to, czy chociażby tutaj powstało miejsce pracy. No i tym samym bezrobocie w Klockozaur City, które zawsze miało 0%, spadło na minus 0%. Jednym słowem jest lepiej. Królu, ty mi przestań mydlić oczy tymi zestawami z gazetek, bo jak będę chciał zobaczyć, co przybyło w Klockozaur City, to sobie po prostu wejdę w YouTube, wpiszę Klockozaur recenzję, zobaczę, co wyszło, co kupił od zeszłego sezonu Klockozaur City i będę wiedział, że to, co kupił, weszło do Klockozaur City. Poza tym ja to sponsoruję. Wiem, co weszło do Klockozaur City. Pokaż mi, co się stało, że Klockozaur City jest już w pełni bezpiecznym miastem. A, no tak. W sumie po to tu przyjechałeś. No to skoro już jesteśmy na rynku, prezentuję ci Nowum Klockum. Czekaj, co? To z łaciny, ale spójrz tam. Nowum Klockum. To wyspecjalizowany zespół emerytowanych naukowców, którzy pamiętają jeszcze Czarnobyl, naukowców, którzy pamiętają lata 90., ciutkę szalonych naukowców, <laughs> bab naukowców, więcej bab naukowców i syndroma. Czekaj, czekaj, co? Przecież Syndrom chciał w poprzednim sezonie unicestwić to miasto. Jak on może być w czyimś zespole, które pomaga ratować miasto? Nie, nie, spokojnie. W tym sezonie on jest dobry. Jak dobry? Skąd może... Nie, spokojnie, wiem, on jest dobry. Czytałem scenariusz na pierwsze dwa odcinki i gwarantuję ci, że jest dobry i on w tym sezonie miastu nie zagraża. Uff, no to trochę mnie uspokoiłeś, ale to najsłabsze ogniwo w tym zespole trochę mnie niepokoi. No, widzisz, jest jeszcze jedna osoba.
Mój! Dobry dzień!
Co? W zespole ludzi, którzy ratują miasto, jest Jar Jar Binks?
Moja jest w zespole.
Nie, spokojnie.
Moja być przewodniczący zespół.
Nie, on tylko bredzi, spokojnie.
Moja mieć bardzo ważna rola.
Tak naprawdę to potrzebowali kogoś, żeby przynosił kawę, a tylko on się zgodził, więc spokojnie, nie ma go. Pozwól, że przedstawię ci, czym zajmuje się zespół Nowum Klockum. Choć właściwie Nowum Klockum to nazwa projektu, który ma zagwarantować stabilność miastu. Projekt Nowum Klockum skupia rzeszę największych mózgów w Klockozaur City. No i spoza, bo niektórych ściągnęliśmy specjalnie. Największe mózgi, no i Jar Jar, który donosi kawę, mają na celu wymyślić sposób, jak tu zrobić, co tu zrobić, by miasto nie było zagrożone. I cóż, początki oczywiście nie były ciekawe, bywało różnie.
Na przykład mieliśmy kiedyś taki projekt, że żeby nikt nie popełniał zła i występku w mieście, zakuwaliśmy absolutnie wszystkich ludzi w kajdany. Ale nie do końca poszło dobrze.
Nie, mnie to bez różnicy. Ja i tak non stop jestem w kajdanach.
Dzień dobry, chciałbym sobie coś kupić do jedzenia, ale nie mogę wyłożyć, ale nie mogę sobie tego wziąć do koszyczka, ponieważ jestem zakuty w kajdany. No spoczko, ale też nie pomogę, bo też jestem zakuta w kajdany i nawet nie mam jak pana skasować za towar. Więc no jak widzisz, były pomysły lepsze i gorsze. Ha! Jeden był jeszcze kiedyś ciekawy. Słuchaj, wpadliśmy na pomysł, jak uszczęśliwić wszystkich mieszkańców Klockozaur City. I wymyśliliśmy, że Baba Jaga na swoim cudownym stanowisku będzie sprzedawać
Dzień dobry.
cudowne tabletki. Powstał jednak jeden problem. Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, mam takie pytanie, bo kupiłem dzisiaj u pani rano takie tabletki na szczęście i nie wiem, czy mi się nie pomerdało. To była jedna, dwie tabletki co 7 godzin, tak?
Nie, to była jedna, druga tabletki co 7 dni.
O, to by wszystko tłumaczyło. Dlaczego wszędzie widzę Maćka? O, Maciek, o, Maciek, Jezu, wszędzie widzę Maćka. Weźcie mnie!
No i tu był troszkę problem. I takich projektów było setki. O, jeszcze jeden był ciekawy.
Polegał on na tym, że wszyscy mają obserwować złoczyńców. Wtedy żaden złoczyńca nic złego nie zrobił.
Ej, ziomuś, a ty jakiejś pracy nie masz czy coś, że tak za mną chodzisz?
Mam, ale mój pracodawca chodzi za kimś innym, więc się nie kapnie, że mnie nie ma w pracy. <laughs> Hehehe.
Zaraz ci zrobię krzywdę.
No dobra, to ja spadam.
No, w końcu nikt mnie nie śledzi i mogę zaplanować jakiś występek.
Jak więc widzisz, Klockum Novum sprawdza się świetnie. Nasi naukowcy robią wszystko, by miasto było bezpieczne, robią to z powodzeniem, miasto prosperuje, ulepsza się i każde zło, które tylko powstaje, jest unicestwiane w zarodku. No to widzę, królu, że miałeś rację, a ja nie wierzyłem, głupi. Moje gratulacje, w końcu Klockozaur City jest bezpieczne. A widzisz, biznesie, a ty nie wierzyłeś. To co, kolejne donaty będą płynąć?
Oczywiście, bez końca!
Królu? Królu? Mamy dla ciebie dobrą wiadomość.
Właśnie mamy plan na coś zupełnie nowego, co zrewolucjonizuje całe Klockozaur City. I lepiej chwyćcie swojego tronu, bo będzie ostro.